Cześć, witajcie w środowym odcinku. Seria środowa jest to seria krótkich filmów, gdzie odpowiadam przede wszystkim na Wasze pytania albo robię bardzo krótkie realizacje. W dzisiejszym odcinku odpowiem na trzy Wasze pytania. Pierwsze pytanie odnośnie tego takiego mojego wosku, który robię i składników, które są w nim zawarte. Drugie pytanie o wyrówniarkę, jaką kiedyś stosowałem. I trzecie pytanie, sprostowanie do, znaczy pytanie, będzie to sprostowanie do ostatniego odcinku, gdzie pokazywałem, jak powinien być wylany beton do schodów. Tak więc zapraszam Was serdecznie do oglądania. I może nie przedłużając, przejdziemy do pierwszego pytania. Ja się wspomogę swoim telefonem, gdzie mam to wszystko zapisane. Już Wam mówię. Pytanie odnośnie mojego wosku, a mianowicie jednego ze składników, który zawiera ten wosk, czyli oleju mineralnego. Wiele osób pyta, co to jest, a przede wszystkim pytanie jest, jaki olej mineralny? Już czytam ogólnie pytanie, jakie jest. Dlaczego olej mineralny, a nie na przykład lniany? To jest jedno pytanie. Albo co to za olej mineralny, napisała inna osoba. Już mówię, zaczynając od początku, co to jest olej mineralny? Olej mineralny to jest po prostu nazwa substancji chemicznej, więc nie można się zapytać, jaki olej mineralny. To jest po prostu olej mineralny. Inną nazwą oleju mineralnego będzie olej parafinowy, parafina ciekła, parafina kosmetyczna, chyba pod takimi nazwami to występuje. Pokażę Wam teraz, bo skończył mi się mój olej mineralny, ale pokażę Wam teraz na zdjęciu, z jakiego ja korzystam. I oczywiście nie jest tak, że ja rekomenduję konkretnie tą firmę, czy inną, bo mówię, czy kupicie z tej firmy, czy z tej, czy z innej, cały czas dostajecie dokładnie ten sam produkt o tym samym składzie chemicznym, po prostu olej mineralny, nic więcej. Można wybrać jeszcze olej taki mineralny o obniżonej lepkości, co będzie powodowało, jeśli kupicie taki. Jeśli będziecie impregnować na przykład deskę do krojenia samym takim olejem mineralnym o obniżonej lepkości, on dużo lepiej spenetruje drewno, jeśli będzie oczywiście wchodziło w sztorc, ten olej będzie wchodził w sztorc, ale i to będzie jako plus, ale jako minus będzie to, że będzie on bardzo długo mineralizował. Jeśli kupicie zwykły olej mineralny, no to praktycznie po kilku godzinach już można nakładać kolejną warstwę i po kolejnych kilku godzinach on jest suchy i można przejść do następnego etapu. Jeśli zastosujecie olej mineralny o obniżonej lepkości, no to taką deskę trzeba będzie na pewno odstawić na kilka dni, zanim ten olej zmineralizuje, czyli się po prostu utwardzi, nazwijmy to, że się utwardzi. I teraz odpowiedź na kolejne pytanie, dlaczego stosuję olej mineralny, a na przykład nie olej lniany. Olej lniany, jeśli chodzi o swoje właściwości, będzie bardzo, bardzo zbliżony do mineralnego. Nie można powiedzieć, że ten jest lepszy albo ten jest lepszy, ale minusem olei roślinnych, jakikolwiek by one nie były, jest to, że jełczeją i może się okazać, że pod wpływem temperatury albo wilgoci on po prostu będzie nieprzyjemnie pachniał, dlatego ja raczej nie stosuję olei lnianych, no chyba że po prostu pokost na przykład pokost lniany do gruntowania drewna, ale to też w rzadkości, z reguły stosuję jakiś tam kapon. A tak jak mówię, to jest główny powód, dlaczego ja stosuję olej mineralny i mam nadzieję, że wytłumaczyłem Wam, jaki to jest olej mineralny. Jako ciekawostkę powiem Wam, że kupujecie często, gęsto, bo słyszę takie słuchy, olej pod nazwą Skyn, chyba tak się nazywa w Ikei, i to jest po prostu olej do blatów, tak? To jest tak, i on jest sprzedawany jako olej do blatów i to jest nic innego właśnie jak olej mineralny, czysty olej mineralny. Bardzo ważne jest, żebyście kupowali ten olej mineralny czysty albo o, jak to się nazywa, o czystości farmaceutycznej, kosmetycznej, jakoś tak, żeby on po prostu był bardzo dobrze oczyszczony. Najczęściej do takiego produktu dostajecie kartę produktu, że macie po prostu gwarancję, że to jest czysty produkt. Ja kupuję najczęściej w baniakach takich 5-litrowych, z tego względu, że u mnie dość szybko to schodzi, a taki po prostu 5-litrowy jest dużo bardziej ekonomiczny. Oczywiście można sobie kupić taki małą litrówkę albo nawet półlitrówkę. Ten środek jest bardzo wydajny i nawet taka mała buteleczka starczy Wam na długi czas. Kolejnym plusem tego oleju jest to, że jak sobie... A poczekajcie, pokażę Wam. O ile jeszcze mam taki olej. Gdzie to jest mój bałagan cały? O, jest. Tutaj Wam pokażę. W tym kubeczku jest na samym dnie olej mineralny, który tutaj leży od, no na pewno już z 2 miesiące. I on cały czas jest wilgotny, także w tym momencie, jeśli wezmę... Sekunda!
Fragment listewki dębowej, pędzelek, pomaluję go, on cały czas jest mokry, a na drewnie szybko zmineralizuje, więc jak najbardziej polecam ten środek, bardzo fajny, sprawdzony, ładnie wybarwia drewno i nadaje się właśnie do stosowania na przykład do desek, do krojenia. Ok, to było pierwsze pytanie. Drugiego pytania już nie pamiętam. Aha, dobra. Drugie pytanie napisał do mnie Michał. Argo, troszkę pytanie nie do filmu. Od jakiej strugarki zacząłeś? Otóż przykładam się do zakupu i nie wiem, co wybrać. Otóż, drogi kolego, pierwszą maszynę, którą kupiłem, był to DeWalt model DW733 i to nie była strugarka, tylko i wyłącznie grubościówka. Byłem jeszcze na takim etapie, że nie wiedziałem za bardzo, co mam kupić. Chyba zasugerowałem się jakimiś filmami w internecie i kupiłem grubościówkę DW733. Po prostu nie zdawałem sobie sprawy, że najpierw deska musi być wyrównana, a później można ją wkładać do grubościówki. Oczywiście to z jednej strony był nietrafny zakup, bo dalej mi brakowało wyrówniarki, ale co nie zmienia faktu, że nawet z użyciem samej takiej maszyny zrobiłem bardzo dużo ciekawych projektów i nawet z użyciem samej grubościówki również da się z problemami jakimiś tam, ale da się wyrównać deski i przez na pewno pół roku wyrównywałem deski na grubościówce i naprawdę robiłem bardzo ciekawe projekty, między innymi deski sztorcowe do krojenia. Może teraz pokażę jeszcze kilka zdjęć. I właśnie te wszystkie deski były, cały materiał na te deski był wykonywany, przygotowywany na tej wyrówniarce DW733. Także powiedzmy tak, do takiej hobbystycznej pracy jak najbardziej fajny sprzęcik. Na jakąś większą skalę, no to była już katorga, jak za każdym razem musiałem wyrównywać deski na grubościówce, to nie jest to ani przyjemne, ani jakieś łatwe, ani szybkie. Da się, ale tego nie polecam. A już kolejną maszyną, którą kupiłem po DW733, był ten mój Hammer, i który mi służy do tej pory. Jeśli ty jesteś na tym etapie, że potrzebujesz kupić jakąś maszynę taką na początek, to chyba nie mogę ci za bardzo doradzić. Ja bym chyba wszedł w coś niedużego, używanego. Myślę, że w takim budżecie 3-4 tysiące powinieneś coś kupić. Wiem, że dużo moich kolegów używa maszyny firmy Scheppach, chyba tak to się nazywa.
Nie wiem, czy chciałbym to mieć. Chyba wolałbym w podobnym budżecie szukać jakiejś nawet starej maszyny, która po prostu jest wyrówniarką, ewentualnie z grubościówką i chyba w tym kierunku iść. Ok, to było drugie pytanie i przejdźmy do trzeciego. Napisał do mnie Paweł i to pytanie, prośba, można tak powiedzieć, odnośnie ostatniego filmu o schodach żelbetowych, gdzie pokazywałem, mówiłem o tym, jakie powinny być wymiary, wysokości, szerokości, żeby to miało ręce i nogi. I Paweł do mnie napisał: witam, musisz zrobić film, sprostowanie do tego filmu, reguła kroku determinuje wysokość, szerokość stopnia i jest błąd. Ostatni stopień nie może być wyższy, musi się stać coś innego. Drogi Pawle, ja nic nie muszę, ja wszystko mogę, ale nic nie muszę, ale dobra, wytłumaczę, o co mi chodziło, bo możliwe, że się po prostu nie dogadaliśmy, więc przejdźmy teraz do tablicy. Już obrócę kamerę, będzie prościej. Ja już to wszystko rozrysowałem. Paweł napisał, że stopnie muszą być równe, a więc no, ja twierdzę, że nie mogą być równe. Już wam mówię. Raz, dwa, trzy, trzy stopnie. Ostatni bieg, tu jest już ostatni stopień, mamy wylaną płytę na piętrze i mamy taką sytuację, że każdy stopień jest tej samej wysokości, czyli mamy 3 stopnie betonowe, każdej z tej samej wysokości, wszystko się zgadza. Zaczynamy obkładać to drewnem, trepami drewnianymi. Kładziemy jeden, drugi, trzeci i ostatni, tak? I teraz odległości, ponieważ beton jest tej samej wysokości, to po nałożeniu stopni te wysokości od stopnia do stopnia również są takiej samej wysokości i wydawałoby się, że jest ok, ale nie jest ok z tego względu, że jeśli na piętrze położymy trep, który będzie gruby na 4 cm, to co się stanie? Pamiętajcie, że tutaj macie jakąś podłogę, niech to będzie jakiś panel albo deska, obojętne co. Zrobi wam się w tym miejscu bardzo duży próg. Skoro panel ma załóżmy tam z podkładem centymetr, trep ma 4 cm, to tutaj zrobi się taki próg na 3 cm. No, nie może być takiej sytuacji. I to jest właśnie efekt, jaki dostaniemy w momencie, kiedy wszystkie stopnie żelbetowe są wylane dokładnie takie same. Czyli rzeczywiście dostaniemy stopnie później tej samej wysokości, Ale tutaj zrobi nam się taki wielki zadzior. Będziemy szli z góry, potkniemy się, spadniemy i się zabijemy, a tego nie chcemy, więc przydałoby się, żeby stopnie były wylane tak, jak jest tutaj. Więc jeszcze raz tłumaczę, jak jest na tym przykładzie. Na tym przykładzie mamy ostatnie dwa stopnie mamy na 17 cm, a ostatni stopień mamy na 20 cm, czyli jest wyższy. Tak jak mówiłem, ostatni stopień żelbetowy powinien być wyższy. I co się dzieje? Zaczynamy... A, może zacznijmy od końca. Mamy na piętrze podłogę grubości 1 cm, czyli tak samo jak tutaj. Mamy podkład plus panel, daje to 1 cm. I tak, zaczynamy obkładać stopnie żelbetowe trepami drewnianymi grubości 4 cm. Kładziemy, kładziemy, tutaj mamy 17 stopni, 17 cm, 17 cm, więc te odległości są równe. I dochodzimy do ostatniego trepa. Ostatni trep musi być pocieniony. Po co on musi być pocieniony? Musi być pocieniony z tego względu, żeby on się licował z podłogą, która jest na piętrze, czyli tutaj, a sam nosek musi być pogrubiony, tak żeby wizualnie wchodząc z dołu do góry, wydawało nam się, że ten ostatni stopień jest również gruby na 4 cm, ale tak de facto on jest tylko tutaj z przodu gruby na 4 cm, a w tym miejscu jest, tam w tym miejscu, gdzie jest oparty o wylewkę na piętrze, jest dokładnie takiej grubości jak panel. I w tym momencie, jeśli tak zrobimy, mamy pewność, że wysokość trepa jest taka sama jak wysokość podłogi, a tutaj mamy w tym miejscu zachowaną wysokość, czyli każdy stopień dalej jest tej samej wysokości, bo ma 17 cm, a dodatkowo zyskujemy to, że ostatni trep jest na tym samym poziomie co podłoga. To jest pierwsza opcja, można to zrobić jeszcze troszeczkę inaczej. Ja w tym momencie rozłączę kamerę i pokażę, jak można to zrobić odrobinkę inaczej. Druga opcja, jaką możemy zastać albo wykonać, jeśli ktoś nie chce robić tego stopnia pocienionego ostatniego, tylko chce, żeby on dalej był tej samej grubości, spoko, można to w ten sposób zrobić, ale musimy w tym miejscu, gdzie stopień nachodzi na beton, musimy po prostu podkuć ten beton, czy tą wylewkę, w zależności co tam jest na piętrze, tak żeby po prostu stopień, kiedy zostanie położony na na piętrze. Właśnie góra jego również licowała się z podłogą. To są dwie takie możliwości. Niekiedy nie ma możliwości zastosowania tej konkretnie metody z tego względu, że często macie na przykład jakieś ogrzewanie podłogowe i nie ma możliwości na tyle skucia betonu, żeby na przykład nie naruszyć ogrzewania podłogowego. No, pytanie, jak jest właśnie to zrobione. Czasem lepiej nie ryzykować i po prostu zrobić ten stopień pocieniony, czyli tak jak widzieliście przed chwilą. Nie jest to żadna wada. Takie stopnie najczęściej pocienione klei się już po prostu na klej montażowy, także nie ma tam żadnej piany, to jest na sztywno przyklejone, ani to nie dudni, nie ma szans, żeby to się w jakiś sposób złamało, także nie ma co też się bać, że on jest po prostu ten ostatni stopień pocieniony. I może już tak na koniec, bardzo Wam dziękuję, że piszecie do mnie tak często maile, piszecie również ciekawe komentarze, zadajecie pytania. Dzięki Wam ten kanał się cały czas rozrasta i oby tak dalej. Jeśli ten film Wam się podobał, proszę o łapkę w górę, proszę również o komentarz. Jeśli macie jakieś pytania, to naprawdę zadawajcie. Jeśli tylko potrafię na nie odpowiedzieć, to chętnie na nie odpowiem. Widzimy się już w niedzielę rano 7:30 albo 7:45 z kolejną realizacją. Myślę, że w niedzielę zobaczycie naprawdę taką dużą, solidną deskę do krojenia sztorcową, więc serdecznie Was już zapraszam i trzymajcie się. Cześć!